Puchensztajn i inni.
Oto naukowy dowód, że właśnie dzieci są największym zagrożeniem dla przyszłości świata. Spokojnie, moi drodzy. Ci dżentelmeni mają za zadanie dokonać dezynsekcji podczas przerwy wakacyjnej. Jednakże istnieje realna możliwość, że klasowi ulubieńcy mogliby doznać uszczerbku. Dlatego lepiej zabierzcie zwierzątka do domu.
Pusia zamieszka ze mną.
Wydaje mi się, że zapomnieliśmy o kimś. Nikt nie zaopiekuje się biednym Puszkiem? To przykre, szkoda.
Zaraz, nie! Pomogę mu przetrwać! Dzięki.
Ani kroku dalej, młody człowieku.
Mamo, wszystko wyjaśnię. To jest nasz laboratoryjny królik, którego podarował naszej szkole sam pan Winkler. Powąchaj go, jeśli nie wierzysz.
A, ale on wymaga trzykrotnie silniejszego odkażenia.
Puszek to zwierzę zasłużone dla nauki.
Cóż, skoro poświęcił się dla nauki, ewentualnie można go zaakceptować, ale wygląda dziwacznie.
Nie martw się, Puszku. Teraz jesteś bezpieczny. Rozumiem cię. Jesteś ofiarą zatrutego i zanieczyszczonego środowiska, to wszystko.
Kurczę.
Ach, jesteś teraz w kiepskiej formie, prawda? Ale postawię cię na nogi. Zobaczysz.
To się sklei. Super, to jego wina.
Trzęsienie ziemi?
Co tutaj masz, Lucjanku? To jakiś wściekły królik.
Ale odkrycie. Wiem o tym.
Mogę go odczarować. Zdejmuję z ciebie zaklęcie, nie będziesz więcej niegrzeczny. Hokus pokus marokus!
Milcz, konusie! Przestań się wydzierać!
Nie rozumiem, jak mogłem na to nie wpaść. Wystarczyło krzyknąć.
Właśnie miałem to zasugerować.
Siad, uspokój się! Cisza!
Teraz ja spróbuję. Waruj, króliku, waruj, siad!
Nie słyszałeś, co mówiłem, konusie?
Jak on to robi?
Niby co?
Ciebie się boi, a nas wcale nie słucha.
Zamknij się, Tonciu, nie dawaj mu satysfakcji.
Na miejscu królika też bym nie słuchał takich frajerów. Dawajcie go mnie!
Nie, Maniek, on gryzie i zdemolował mi pokój.
Z drogi, cieniasy! Teraz będzie mój! Mój! Padnij, powstań, siad, waluj, stój, stój!
Mam wrażenie, że zaczął go mordować. Zawołam mamę. Puszek należy do mnie.
Puszek? Nie znam. Bo tutaj mieszka Puchensztajn! Noga! Stój! Stój! Stój mdli mnie! Ten królik umie zrobić prawie wszystko.
Masz wszystko, czego może zapragnąć królicza księżniczka. Pora, żebyś okazała mi wdzięczność. Jazda, zwierzaku!
Nie, Puchensztajn, tu mieszkają potwory. Chodź! <laughs> Zuch chłopak.
Och, a jednak mnie kochasz?
Ach, nie cierpię królików!
Skocz po pilota!
Ej, chciałem obejrzeć ten show.
Wolę program o myślistwie. Puchensztajn musi się nauczyć polować.
Na ogół to króliki są ofiarami. To na nie się poluje.
Założysz się? Atak!
Potwór! Bandyta! Komornik!
On chyba usiłuje nam powiedzieć, że stracił głos. O, czy ten Puchensztajn cię pogryzł? Weź ze sobą broń.
Jasne, ale jaką broń?
Już rano?
W porządku, synku? Nie ruszaj się.
A! Zrób coś, Maniek!
A teraz idź i szukaj tego okropnego zwierzęcia, choćby na bagnach.
Dziękuję.
I co?
I nic. On zniknął.
Nie przemęczaj się, mój skarbie. Lucjanek na pewno w końcu znajdzie twojego ulubieńca.
Dzięki.
I co? Gdzie Puchensztajn? Wracaj i staraj się go odszukać!
O, widzę, że mój krzykacz wreszcie odzyskał głosik.
Skazałbym cię na dożywocie za wyżywanie się na zwierzątkach!
Nie będę tego jadł, mamo. Dziwnie smakuje.
Przecież dopiero przyniosłam to ze spiżarni. Powinno być świeże i smaczne.
Chwileczkę. To nie są rodzynki.
O! To prawdziwy cud! Tońciu, gdzie je znalazłeś?
Zadomowiły się w naszej spiżarni. Sam znalazłem dowody.
O, Konus znalazł Puchensztajna! Cześć, kolego! Coś ty mu zrobił?
Nic. Po prostu buszował w naszych zapasach.
Ej, uważaj!
Puchensztajn, zjedz go! Zjedz go! Tak! To jest dowód! Prawdziwy Puchensztajn dawno by cię zjadł! To jakiś oszust!
Tak mi przykro, proszę pani, Pusia zdechła. Musieliśmy ją pochować. To była straszna tragedia. Dobrze, bujałam. Wielka rzecz. Czy to nie romantyczne? Wyglądają jak zakochana para.
Ha! Jasne, może się nawet rozmnożą.
Nie bądź ordynarny! Siadajcie!
Puszek stał się innym królikiem, od kiedy się zakochał.
To nie jest Puchensztajn! Lepiej zabieraj stąd tego oszusta! Puchensztajn?
Puchenstein! Puchenstein! Błoto! Ech. Pusio! Skarbie, to ty? To nie Puchenstein! To są synowie Puchensteina! Siad, noga, warujcie!